Dobra, a to on ma w ogóle tego, Terry Fryera trzy na profilowym.
Dobra.
<laughs> Terry Frajer. Już jakiś debil chyba.
A nie. To, to, to Damian, Dor Damian.
No jesteśmy.
A nie, dobra, <laughs> faktycznie.
Zero bibax, zero bibax, ej.
Kto to jest?
Jak wygląda?
Ej, ej, zero bibax, zero bibax.
Freddy Fazbear tu jest.
<gasps> O, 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 o. O, o.
Is it Freddy Fazbear? Och, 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 och.
Dzień dobry, zbiera pan punkty. No Kuba, czytaj.
Hej, Dordamian. A co? Cóż, chyba powinienem zapełnić półki, ponieważ gdybym nie wiedział lepiej, pomyśleć, że Kejso <laughs> pojawi.
Mogę cię zapytać. No dwadzieścia dolarów, wyskakuj z kasy.
Potrzebuję. Potrzebuję benzyny, wartość dwadzieścia dolarów. Zachowaj zmianę. Wygląda na to, że potrzebuję tego bardziej.
No to...
Śpiewaj drillową piosenkę.
Um, przybieżeli do Betlejem pasterze.
Dyn, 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 dyn.
Dobra, to
You're falling, you're falling.
Dzioba zapłodnia Chinkę.
ile będą kosztować napoje?
Pomocy.
Bow down. Let me see. sześć dolarów, dziewięćdziesiąt dziewięć, panie.
Ha, ha, ha.
International.
<laughs>
You are funny. Ha, ha, ha. Poważnie, ile?
Zadzwoń do mnie. Już teraz.
Twoja suma to pięć pięćdziesiąt siedem, niecierpliwa stara pani.
Zadzwonię do korporacji i to doświadczenie.
A będzie to trzydzieści.
Będzie to trzydzieści
Nie!
Na zdrowie.
Kurwa!
Hektu! Hektu!
siedem dolarów, pięćdziesiąt godzin za godzinę.
Kolejny story time.
No, ale, ale mówił mi, że mnie pobije i ja do niego napisałem, że nie będę go bił, bo chorych się nie bije.
O, powiedz.
I on mi powiedział, że za to też dostanę i potem mi powiedział, o,
No uważaj.
Co ten facet robi, a co Zuza z nim robi?
czy możesz mnie proszę?
Mam na myśli, że to będzie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Kurwa, ty umiesz czytać?